Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w skrapowym kąciku, z tej strony Żaklina. Zapraszam Was dzisiaj na kolejny filmik albumowy. E, już widzicie album, ale do tego albumu będą jeszcze cztery dodatki, także koniecznie oglądajcie do końca. Mam nadzieję, że się Wam spodobają. Ale zaczniemy sobie standardowo od albumu. E, jest to album dla mnie wyjątkowy, ponieważ robiłam go dla moich dziewczynek w wieku sześciu i trzech lat. Wybrałam do niego kolekcję Beauties od Scrap and Me. I jak widzicie, mamy tutaj właśnie wyciętą grafikę z tej kolekcji, z tą piękną baletnicą. Mamy również kotka. Duża taka tekturka trzy D z napisem album, baloniki. Oczywiście moja ulubiona, e, tkanina, ulubiona okładka, czyli kłaczek w kolorze takiego brudnego różu. Połączyłam tym razem, e, ten brudny róż właśnie ze złotymi dodatkami z papieru lustrzanego. Mamy też złote narożniki. Album zawiera cztery karty. I pokażę Wam, jak to wygląda w środku. O, zaczynamy. Na początku mamy takie proste klapeczki, otwierane tutaj do góry z miejscami na zdjęcia. Te otwierają się na dół, a tu oczywiście już kieszonka z matami. Jak widzicie, te kieszonki są pojemniejsze niż to, co tutaj włożyłam do środka. Zmieści się więcej mat i jak to zwykle, niektóre maty są oklejone, niektóre są całkiem puste, także można dwustronnie, jednostronnie sobie oklejać. W albumie dorobiłam również tagi. Moje dziewczyny bardzo lubią tagi wykorzystywać na rysunki. Także moja starsza córka już w swoim albumie ma takie tagi z rysunkami, plus jeszcze jakieś tam proste słowa sobie na nich piszę, także w taki sposób sobie wykorzystuję. Kolejna strona, tutaj mamy belly band, belly band z książeczkami. W tym albumie są mieszane formaty zdjęć, tu akurat mamy dziesięć na piętnaście, a tutaj na przykład dziewięć na trzynaście. Ja lubię mieć różne formaty w albumie, wtedy wydaje mi się, że jest po prostu ciekawiej. Jak widzicie, również pojawia się motyw takich serduszek, będzie on widoczny również na kolejnych kartach. E, zaraz zobaczycie. Kolejna strona, na takiej klapce mamy tym razem wodospad dynamiczny na kilka zdjęć. To są zdjęcia w formacie siedem i pół na dziesięć. Tu sobie rozwiązujemy wstążkę i mamy miejsce na zdjęcie, a tutaj w kieszonce mamy kolejnego tagusia.
Tak wygląda ta strona. Mamy tutaj różową taką wstążeczkę. Kolory tej kolekcji to głównie róż i niebieskości, więc wykorzystałam właśnie takie wstążki w tym kolorze. Kolejna strona, tu mamy taką książeczkę, która nam się otwiera w ten sposób. Możemy wykleić czterema zdjęciami, a całość otwiera nam się do góry. I tu mamy taki pierwszy z pop-upów. Zobaczcie, z takim uroczym misiem. Znowu mamy te serduszka, o których Wam wspominałam. A tu otwieramy sobie na dół i oczywiście też miejsce na zdjęcia. I całość na magnes. Kolejna strona. Tu mamy kieszonkę boczną i dolną. Na następnej stronie maty na zdjęcia. Tu mamy trzy maty, plus oczywiście taguś. Grafika wycięta ta dziewczynka. Tu kolejna, tym razem z, wycięta tutaj do kieszonki. I tutaj też trzy maty. Z reguły daję trzy maty. Oczywiście można włożyć więcej. No i tu taguś. Kolejna strona. Wiązanie na sznureczek. I tu zrobiłam taki wodospad ukryty. Tutaj też dziewięć na trzynaście format zdjęcia się zmieści. Tu oczywiście też można sobie wkleić zdjęcie. To jest bardzo ładna kolekcja naprawdę, z motywem tych dziewczynek, z, z motywem baletnic w zasadzie. A dość taką mało popularna, mam wrażenie. A naprawdę jest śliczna, idealnie pasuje dla właśnie takich kilkuletnich dzieci. Kolejna strona, mamy rameczkę z wykrojnika i tym razem mamy taką kartę do wyklejenia zdjęciem z drugiej strony. Wkładamy sobie tu zdjęcie w formacie dziesięć na piętnaście, a całość otwieramy sobie w prawą stronę i mamy kolejny z pop-upów. Pokażę Wam tak, o. Mamy kociaka, mamy misiaki, wózeczek na laleczkę. Tu oczywiście też jeszcze zmieszczą się zdjęcia w różnych formatach. Mogę sobie to wykleić. Kolejna strona. Tu mamy belly band, tym razem w pionie. I tu książeczki. O, z foliałki jest zrobione. Jak widzicie, te grafiki są naklejone. I tu kolejne książeczki do uzupełnienia zdjęciami. O, wkładane tutaj. I ostatnia już strona okładkowa. Tu mamy coś, co ostatnio bardzo lubię robić, a mianowicie jeszcze Wam pokażę, o, tu górę, jak wygląda. Ten wózeczek nie jest oczywiście tutaj podklejony do końca, tu sobie wkleję też zdjęcie, wykorzystam i to miejsce. Natomiast tutaj w tej kieszonce takiej folderowej, ona jest naprawdę pojemna, zrobiłam taki notesik i bardzo właśnie ostatnio mi się to podoba, robię to też w albumach dziecięcych, zwłaszcza dla takich starszych dzieci, to jest super sprawa. Tu wkleiłam może nie wkleiłam, ale dałam takie karteczki, po prostu białe, białego papieru, które można wykorzystać na zapiski albo na rysunki. I właśnie pomyślałam, że moje dziewczyny lubią rysować, to będą miały taki notesik w swoim albumie i będą sobie systematycznie dodawać nowe rysunki. Oczywiście do tej kieszonki mogę sobie również włożyć zdjęcia luzem. Teraz szybki przegląd całości. I jeszcze Wam pokażę te karty, jak zwykle mamy, mają tutaj w środku kieszonkę. Często ją robię. Tu mamy takie duże maty, tym razem okleiłam sobie dwustronnie. A to dlatego, że gdy będę wyklejała zdjęciami, to tak sobie pomyślałam, że powykrawam te zdjęcia wykrojnikami. I na przykład jedne zdjęcia będą w kształcie serduszek, inne w kształcie jakichś kwiatuszków. No, pomyślałam, że może to być ciekawe, tak, zrobić sobie taki kolaż z różnych właśnie zdjęć, mniejszych, większych. I dlatego te maty wyglądają właśnie tak. Mamy cztery takie duże maty i pomyślałam, że właśnie w ten sposób będzie to wyglądało ciekawiej. I tak, to był album. Moje dziewczyny widziały już album i im się podobał. Natomiast nie wiedzą o kolejnych dodatkach, jakie przygotowałam dla nich, a mianowicie pierwsza sprawa, magnesiki. Magnesiki i zawieszki, ponieważ możemy tutaj przykleić je na lodówkę i możemy również zawiesić je za wstążkę, na przykład na półeczce. Moje dziewczynki mają w pokoiku właśnie taką półeczkę z haczykiem, mogą sobie zawiesić. Są one praktycznie identyczne, te magnesiki, żeby nie było jakiejś tam kłótni, <laughs> to zrobiłam je takie same. Wykorzystałam oczywiście elementy do wycięcia z kolekcji. Są też te serduszka, które się wcześniej już przewijały w albumie. Takie nieduże magnesiki. To jest pierwszy dodatek. A kolejny dodatek już pewnie trochę Wam znany. Zobaczcie. Sówki. To będzie też taki prezencik dla nich. Sówki oczywiście, które robi moja siostra na szydełku, którą znajdziecie pod nazwą Ansar. I tak się prezentują. Wybrałam jedną w wersji różowej, a drugą w wersji niebieskiej, ponieważ one nawiązują kolorystycznie do samej kolekcji w albumie. Także zobaczcie, będą magnesiki, będą takie sówki, jest album i mam nadzieję, że taki zestaw prezentowy się moim dziewczynkom spodoba. Jeżeli Wam też się spodobało to, co Wam dzisiaj pokazałam, to Będzie mi bardzo miło, jeśli dacie mi łapkę w górę. Subskrybujcie mój kanał, średnio co około dwa tygodnie jest nowy filmik albumowy, także zapraszam. A jeżeli chcielibyście coś zamówić u mnie, również zapraszam. Wszystkie szczegóły do mnie, kontakt do mnie znajdziecie w opisie do tego filmiku. A na dzisiaj to już wszystko. Jeszcze taka maleńka zapowiedź, co będzie w kolejnym filmiku albumowym. Zdradzę Wam, że teraz wykonuję album z zupełnie inną okładką i mam nadzieję, że się Wam spodoba. I jestem w niej zakochana równie mocno jak w kłaczku, bo to jest bardzo miłe w dotyku, a znalazłam coś, co będzie równie miłe w dotyku i mam nadzieję, że też się Wam spodoba. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!